Dzień dobry moi drodzy, tu Ania z Jungle Boogie. W dzisiejszym leksykonie chciałam Wam pokazać przepiękną roślinę, którą szalenie lubię i Wy też ją polubiliście. Mam nadzieję, że troszeczkę dzięki mnie, bo ja zawsze staram się tak mocno promować, bo naprawdę mi się bardzo podoba. I ostatnio bardzo, bardzo szybko znika z naszych półek, szybciutko się sprzedaje. Stąd też pomysł na ten filmik, no bo skoro tak dużo z Was sobie ją kupiło, no to fajnie byłoby coś więcej powiedzieć o pielęgnacji. A ta roślina to Pseudorhipsalis ramulosa Red Coral. Nazwa fatalna w stylu Król Karol, ale <laughs> sama roślina jest bardzo, bardzo ładna. To jest, słuchajcie, epifit, co oznacza, że ta roślina w naturze nie rośnie w ziemi, tylko porasta gałęzie drzew i za pomocą i pobiera sobie po prostu wilgoć z powietrza, a nie i substancje odżywcze też z takich resztek organicznych rozkładającej się materii, również zarówno z powietrza, jak i po prostu z gałęzi, tak? Tam też jest przecież dochodzi do ciągłych procesów rozkładu. Natomiast w domu możecie ją jak najbardziej w ziemi trzymać. To podłoże powinno być takie dosyć przepuszczalne, czyli albo sobie stosujecie po prostu podłoże do storczyków gotowe, do epifitów, albo może to być też podłoże do sukulentów i kaktusów. Warto, żeby ono było po prostu przepuszczalne, żeby były tam takie domieszki jak keramzyt, perlit, wermikulit, może być też kora sosnowa, chipsy kokosowe, jak najbardziej. Nie musi być wszystko, co wymieniłam, co tam macie pod ręką, ale ważne, żeby ta ziemia była taka właśnie przepuszczalna. To jest roślina, która jest przyzwyczajona do tego, jak wszystkie epifity, że jest wysoka wilgotność powietrza i są częste i gwałtowne, obfite opady deszczu, ale potem ten system korzeniowy dosyć szybko przesycha, więc ona nie może stać w takiej bardzo mokrej ziemi, gdzie ta wilgoć zalega bardzo długo. Powinna mieć właśnie taką ziemię, która będzie dosyć szybko przesychać. Podlewamy ją w momencie, kiedy podłoże przeschnie. Nie powinna mieć stale mokro. Można też ją podlewać jak najbardziej od dołu, nie jest to konieczne, poprzez zanurzenie w miseczce z wodą, żeby się po prostu od spodu napiła. Ale nie jest to roślina, która gdzieś tam ma bardzo duże tendencje do gnicia. Możecie ją śmiało co jakiś czas sobie spryskać, nie zaszkodzi jej, byleby tylko nie przelewać. Lubi mieć dosyć jasne stanowisko. Może mieć nawet trochę bezpośredniego światła, może no nie przesadzajmy, nie aż tak, że na południowym oknie, gdzie słońce bardzo mocne wali od samego rana do samego wieczora, ale jeżeli tam kilka godzin tego słońca będzie, to nic się nie stanie. Pilnujcie tylko, żeby w takiej sytuacji pędy nie dotykały rozgrzanej szyby, powinny być troszeczkę od niej oddalone.
No i jeżeli właśnie tego światła dostanie sporo, to w taki sposób przepięknie się przebarwia. I stąd też ta druga część nazwy Red Coral, bo faktycznie całe końcówki pędów przebarwiają się na taki piękny czerwono-bordowy kolor. Wygląda to bardzo malowniczo. Roślina, jak widzicie, rośnie szybko, ma dużo przyrostów, naprawdę co chwila wychodzą pędy, na których pojawiają się takie właśnie spłaszczone liście. Bardzo łatwo się rozmnaża. Wystarczy taki pęd sobie obciąć i wsadzić na przykład do szklanki z wodą, wtedy tam dobrze troszeczkę węgla dosypać, żeby ta woda nie kisła. Można też takie większe liście same ukorzeniać, też daje radę. Raczej nie choruje. Patrzyłabym tylko co jakiś czas, czy nie pojawia się wełnowiec, bo no wszystkie takie właśnie bardziej sukulentne rośliny, patyczaki też lubią się z wełnowcami, a wełnowce je lubią, ale generalnie roślina, o ile nie będziecie jej przelewać, to nie choruje i nie jest jakoś szczególnie podatna na szkodniki, jest prosta w uprawie. No i piękna, tak? Bo właśnie szybko rośnie, z atutów bym wymieniła to, że naprawdę szybko rośnie i jest bardzo taka gęsta, więc ładnie zarasta doniczkę, ładnie się tak z tej doniczki wylewa. No i na pewno niezwykle dekoracyjne są te przebarwienia czerwone, to jest naprawdę piękne. Dodatkowo jeszcze na jesień owocuje, po prostu takie jagódki ma, które też dosyć dekoracyjnie wyglądają. No i właściwie chyba tyle. No nie jest to trudna w uprawie roślina. Jeżeli chcecie, możecie ją też troszeczkę od okna cofnąć. Nie musi mieć tak bardzo jasno, no ale wtedy będzie bardziej szła w zieleń niż w tą czerwień, więc jeżeli zależy Wam na tym ognistym wybarwieniu, no to jednak powinna mieć dosyć jasno. Bardzo Wam tą roślinkę polecam. Najważniejsze to, żeby właśnie ziemia była przepuszczalna, o tym nie zapomnijcie. Nie sadźcie ją w taką ziemię z wora, bo po prostu zgnije. I żeby nie przelewać raczej w stronę suchą pielęgnacja niż w stronę mokrą, to absolutnie nie tak jak paprocie czy kalatee, tylko właśnie jak patyczaki, hoje. W ten sposób ją traktujcie jak inne rośliny epifityczne. No i tyle. I naprawdę myślę, że się Wam odwdzięczy pięknym wzrostem, bo jest to naprawdę ładna, ładna roślinka, dekoracyjna bardzo i prosta w uprawie.